No dziewczyny, dzisiaj mamy kolejne spotkanie. Dla mnie to jest po raz kolejny odświeżenie tego, co w Indiach mnie spotkało. I dobrego, i złego, chociaż jak wy tu jesteście, to głównie myślę o tym, co dobrego mi się wydarzyło. Rok spędzony, jak tak podliczałem, w Indiach. No i te Indie zaważyły mocno na tym, co tutaj w dziale etnograficzno-podróżniczym prezentujemy. Mamy odrębną salę, która prezentuje kulturę Indii. Ambasadorzy do nas przyjeżdżali, kolejne jakieś były podarunki, kolekcje do nas trafiały. No i przypominam sobie taki moment, w którym jak już powstał oddział Śląsk i Zagłębie Indo-Polish Culture Committee, który miał siedzibę w Krakowie, tam może w Poznaniu, wreszcie mieliśmy tutaj, to spotkałem Was. Myślę, że nawet było to później niż założyliśmy, ale spotkaliśmy się z tego, co na zdjęciach widziałem w momencie otwarcia działu po raz drugi. W 2012 roku tańczyłyście tutaj dla naszych gości, dla ambasadorów z różnych stron świata. Powiedzcie mi, bo ja wiem, w którym momencie na te Indie się nadziałem, a jak wy to z perspektywy oceniacie? Jak kojarzycie ten kontakt nasz z tym miejscem, wasz kontakt z tym miejscem, z muzeum, z nami tutaj, ludźmi, którzy wędrują, podróżują?
No, nasz kontakt właśnie się zaczął już dużo wcześniej na występach z okazji święta Diwali czy Holi, głównie w Krakowie i wtedy mieliśmy przyjemność się poznać. Właśnie później powstał tutaj ten dział indyjski, który też już kilka razy miałyśmy szansę zobaczyć i bardzo fajnie, że coś takiego tutaj powstało, bo pokazuje Indię, każdą część Indii tak naprawdę. Nie tylko to, co taki szary człowiek, na czym bazuje z telewizji, ale właśnie też tą kulturę, bardzo dużo folkloru pokazuje. Kulturę, która jest rzadziej pokazywana mainstreamowo, a właśnie bardziej jest widoczna dla osób, które często jeżdżą do Indii i są w stanie zgłębić to wszystko.
No to taki był zamiar też na nasz, te skromne pierwsze zbiory przywiezione z, można powiedzieć, takiej mini wyprawy, chociaż wyprawa trwała 2 miesiące. Młodzież ze szkół z Dąbrowy Górniczej, 5 studentów z Akademii Sztuk Pięknych i wróciliśmy po 2 miesiącach, przywieźliśmy trochę pamiątek. No i tak zaczęliśmy tworzyć taki jakby pododdział tutaj w dziale podróżniczym związany z Indią. Sala indyjska, prawda? I mieliśmy tutaj też taki moment, Zosia, szczególnie jak patrzę na twój makijaż, bo ja zawsze jakby obserwowałem też i to, jak dużo pracy wy wkładacie w przygotowanie się do samego występu, to jest też niesamowite. W Indiach też oglądałem te dziewczyny tam z tyłu, jak one się przygotowały długo, jak one przeżywały wejście na scenę. Nastolatki takie po 11-14 lat chyba najbardziej i te już tancerki dojrzałe. I teraz tak, widzę, że to jest, no, to jest Praca twarzą, mimiką i tak tutaj w tych zbiorach lalek indyjskich. Mamy kilka lalek, które prezentują taniec taki rytualny, można Kuchipudi, prawda, czy ten związany z prezentowaniem Mahabharaty, o ile się nie mylę, prawda, tych rozdziałów. Natomiast wy zawieracie też w tańcu, no ja tu może za dużo sam mówię, bym chciał powiedzieć, chciałbym się was zapytać, jak wy postrzegacie Indię przez taniec. Może Zosia, jak przyglądam się twojemu tam dzisiaj na przykład solowemu tańcowi, to w oczach można zobaczyć, w samej gestykulacji można zobaczyć już wiele, wiele Indii.
Tak, tak, bo tu trzeba zauważyć, że ten taniec to nie tylko ruchy, ale też właśnie emocje, które pokazujemy zarówno twarzą, jak i gestami dłoni. Tutaj są specjalne mudry, żeby właśnie przekazywać różnego rodzaju historie. I tak naprawdę myślę, że tutaj przejście tej granicy, żeby właśnie zobaczyć w tym tańcu nie tylko ruchy, ale też tą głębię, to znaczenie, to jest bardzo ważne i naprawdę trzeba poświęcić dużo czasu, żeby tego się nauczyć, żeby to zrozumieć, żeby to poczuć tak naprawdę, bo to nie jest kwestia tylko właśnie nauczenia się, ale też zrozumienia. Tutaj w tych piosenkach mamy teksty, trzeba jakby zrozumieć w ogóle, co one znaczą, trzeba zrozumieć tą kulturę, także to jest bardzo długa praca. Tutaj z zespołem już no, bardzo dużo lat spędziłyśmy nad tym, żeby to dopracować jak najlepiej, żebyśmy tą kulturę przekazywały no, w tak najbardziej oryginalnym stylu, w jakim tylko możemy. I myślę, że warto tutaj wspomnieć, że Śląsk w ogóle ma taką tradycję troszeczkę promowania tej kultury, bo zarówno mamy zespoły tańca indyjskiego na Śląsku, mamy również właśnie tutaj muzeum, mamy IPCC oddział śląski, więc naprawdę jakoś niby takie dalekie miejsca, a naprawdę gdzieś te dusze są chyba podobne.
Ja wam powiem, dziewczyny, była tutaj przepiękna historia, już u nas to jest jak anegdota, związana z tymi lalkami, które w tle są. Już jest kolekcja, jedyna w zasadzie kompletna, bo reszta to były pamiątki podróżnicze, które przywoziłem. I tak właściwie dzisiaj tak trochę was chciałem naciągnąć na tą rozmowę, nawet nie o tańcu indyjskim, bo na tym się znacie doskonale, ale o tym, jak doszło do spotkania naszego, jak postrzegacie też to muzeum. I teraz chcę wam powiedzieć jeszcze, jak ambasador był właśnie, taką anegdotyczną historię, bo on też się mocno zdziwił. On wręcz powiedział, że tutaj bije serce Indii. Tu w Dąbrowie Górniczej, na mapie było trudno znaleźć, ale jak zobaczył, wtedy młodzież pracowała nad wystrojem tej sali i lalki indyjskie, które przyjechały z Delhi, były na wystawie w British Museum, były później w Muzeum Azji i Pacyfiku w Warszawie. Powiedział, że te lalki miały być tutaj 2 tygodnie tylko na wystawie czasowej. One tutaj zostaną, a Muzeum Azji i Pacyfiku poczeka na następne, które przyjadą. I chciałem Jeszcze nawet do Kornelii będę miał pytanie, bo wy bardzo często przysyłałyście mi zaproszenie i zawsze pamiętacie o mnie, to jest dla mnie też bardzo ważne. I ja ze swoją córką, która chciała się uczyć tańca indyjskiego, mała Helenka, jak miała 2-3 latka, już jeździła na Holi i Diwali i dostałem zaproszenie na spektakl was do Chorzowa. I nie wiem, tak bym cię, Kornelia, mógł prosić o to, gdybyś sobie przypomniała taki moment, albo Zosia, ty, z otwarcia naszego działu, jak wy to odbierałyście? Bo wtedy był bardzo galimatias, ja nie pamiętam wielu rzeczy, później na zdjęciach odtworzyłem sobie. Byli ambasadorzy, były zespoły nasze polskie, indyjskie. Jak to wspominacie?
Ja pamiętam ten występ otwarcia, jeśli się nie mylę, to był ten taki plenerowy, nie?
Pamiętacie to może?
Tańczyliśmy tutaj właśnie na zewnątrz, przy namiocie było dużo, dużo gości.
Tak, na zewnątrz był namiot.
Ja pamiętam, że to był słoneczny dzień. I dopisała pogoda na szczęście, no.
Dopisała nam pogoda.
I rzeczywiście super dla mnie jest to właśnie tej społeczności też, o której mówiliście, że zrobiła się taka właśnie społeczność, takie community ludzi zafascynowanych kulturą Indii. Mamy tutaj siebie nawzajem, mamy znajomości sprzed kilku lat, które mam nadzieję będą trwały i po prostu zawsze można się spotkać, pogadać, jakieś wspólne projekty zrobić. Tak jak my właśnie robimy, teraz udało nam się w Chorzowskim Centrum Kultury kilka naszych spektakli wystawić, ciągle pracujemy i też nad nowymi. No i zawsze myślimy o tym, kto nas zawsze wspierał, kto zawsze jest gdzieś tam na tej naszej drodze, na tej naszej przygodzie wspólnej. No i zawsze właśnie myślimy o muzeum, myślimy o IPCC i staramy się, żeby te nasze wydarzenia też, żeby muzeum było na naszych wydarzeniach i żebyśmy my, nam jest zawsze miło, jak my jesteśmy u was.
Super, dziękuję bardzo. W ogóle taki dzisiaj wspominkowy trochę, bo przy okazji, że tańczycie na Noc Muzeów dla nas, chciałem rzeczywiście sobie troszkę odświeżyć, bo budujemy też taką historię tego działu, może i filmową, może i na zasadzie takiej rozmowy. Jeszcze jedna ważna rzecz. Myślę, że tu będziemy mieli podobną ocenę tego i zdanie. Ja jestem tutaj nastawiony, robiąc wystawy, czy czasowe, czy stałe, żeby to było muzeum otwarte dla ludzi, którzy przychodzą tu wspierani, podpierani kulami czy laską, niepełnosprawni, czy starzy i młodzi. I odbiór tych podróży jest bardzo przez wszystkie te grupy wiekowe taki namacalny. Ja jak jeszcze mam okazję im opowiadać, to podróże się zawsze obronią. I częścią tych podróży jest kultura Indii, taniec, w ogóle taniec, muzyka, prawda, dla mnie, kuchnia. I staram się młodym ludziom szczególnie dać jakby inspirację, prawda? Tym z plastyka, tym, którzy zwiedzają. Jak jest u was w zespole? Wy też młodych ludzi uczycie tańca?
No tak, do nas W chwili obecnej to już są osoby około 20 lat najmłodsze, ale kiedyś jak przychodziły do zespołu, to miały około 13-12 lat. Także tak naprawdę trochę, można powiedzieć, wychowywałyśmy je w tym tańcu. Ale też poza tym, że jakby samych członków zespołu w pewien sposób wychowujemy, to podobało mi się to, co pan powiedział a propos tego, że właśnie jakby tu pokazywać ludziom poprzez te podróże, jakoś te Indie przedstawiać dla każdej grupy wiekowej. I my w taki sam sposób staramy się działać z naszym zespołem dla widowni. Że na przykład jeśli przedstawiamy nasze spektakle, to staramy się wybierać na przykład historie zachodnie, tak powiedzmy, historie znane dobrze osobom na przykład mieszkającym w Polsce, które nie miały do czynienia wcześniej może z kulturą Indii, ale właśnie poprzez taniec indyjski, poprzez tą kulturę, żeby z jednej strony mieli łatwo zrozumieć historię i z drugiej strony doszukać się tej indyjskości w tej historii.
To wasz spektakl, żeby Romeo i Julia,
Dokładnie.
Między innymi, tak.
tak, między innymi. Dziewczyny, bo ja już tak też nie chcę i waszego czasu. Słuchajcie, siedzimy, mamy 2021 rok, tak? Jesteśmy w maju. Pandemia, mam nadzieję, się kończy. My siedzimy tu bez masek i wreszcie, jak wreszcie tu przyjechały, to miałem takie poczucie normalności. Ucieszyło mnie to. Ja myślę i mam nadzieję, że jeżeli tylko nam się uda zrobić jakiś wspólny projekt, czy choćby nawet będę mógł obejrzeć wasze występy ze znajomymi, czy z córką swoją, to będziecie o nas pamiętać i myślę, że my tu jako muzealnicy będziemy również starali się promować to, co wy robicie, bo to jest idea bardzo szlachetna, po prostu uniwersalność kultur.
Myślę, że tutaj ludzie z pasją na pewno powinni się wspierać i jak najbardziej tutaj to robimy. I nam jest też zawsze bardzo miło tutaj przyjeżdżać, promować kulturę Indii i oczywiście wymieniać się doświadczeniami, no bo również różne podróże taneczne nas czekają w przyszłości, miejmy nadzieję. Także myślę, że tutaj pole do wymiany doświadczeń na pewno będzie duże.
Ja wam jeszcze raz chciałem podziękować za to wszystko, co nas spotkało dobrego i z taką dużą ufnością patrzę w przyszłość i myślę, że będziemy po prostu w normalności już tworzyć wspólnie razem rzeczy.
Jasne. Nie możemy się doczekać.
No, dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo.